I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait.
Cześć, nazywam się Julia Jakubiak i chciałabym Wam dzisiaj przytoczyć wzory Viete'a, które zdecydowanie ułatwiają życie. Viete był francuskim matematykiem i astronomem żyjącym w szesnastym wieku. Dzięki niemu stosujemy w równaniach oznaczenia literowe, jak na przykład A i B, X, Y i tak dalej. On też sformułował wzory pozwalające rozwiązywać równania kwadratowe. Nazwane zostało od jego nazwiska i to o nich postaram się dziś zrozumiale opowiedzieć. Funkcję kwadratową pewnie macie już w małym palcu, więc przejdę od razu do rzeczy. Funkcja kwadratowa, która ma równanie w postaci ax kwadrat plus bx plus c równa się zero, ma dwa rozwiązania, kiedy a nie jest równe zero i kiedy delta jest większa bądź równa od zera. Bierzemy bowiem pod uwagę to, że równanie może mieć pierwiastek podwójny. I właśnie do takiego równania Viete wymyślił dwa wzory. Pierwszy na sumę pierwiastków równania x jeden plus x dwa równa się minus b przez a i drugi na iloczyn pierwiastków równania, który ma postać x jeden razy x dwa równa się c przez a. Skąd się to wzięło? Zobaczmy. Dodajemy pierwiastki równania, który równa się minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a do pierwiastka, który równa się minus b plus pierwiastek z delta przez dwa a. I po prostych obliczeniach otrzymujemy wynik minus b przez a. Analogicznie do tego wyprowadzenia możemy otrzymać drugi wzór na iloczyn pierwiastków równania. Mnożymy więc pierwiastki x jeden razy x dwa i po prostych przekształceniach otrzymujemy wzór c przez a. Zastanawiacie się pewnie, do czego przydadzą Wam się te wzory. Na pewno na sprawdzianie albo na maturze, ale tak naprawdę y, możemy dzięki nim, nie obliczając pierwiastków równania, policzyć ich sumę czy iloczyn. Teraz przykłady.
M I A, third world democracy. Yeah, I got more records than the K G B. So, uh, no funny business. You already are.
Take your money. All I wanna do is take your money.
Dzięki wzorom Viete'a możemy też określić znaki pierwiastków równania kwadratowego, czy znaleźć parametr m, dla którego suma odwrotności pierwiastków równania jest dodatnia, ale to wszystko w swoim czasie. Dziękuję za uwagę.